Chrypka jako objaw nie tylko dotyka oczywiście dorosłych, ale również dzieci. U dzieci przede wszystkim ma dużo większy wymiar, ponieważ nie zawsze odznacza chorobę zapalną, a często wynika na przykład z takich zaburzeń funkcjonalnych, które w konsekwencji mogą doprowadzić do wytworzenia się tych zmian organicznych w postaci guzków głosowych. I to jest najczęstsza tak naprawdę przyczyna chrypek u dzieci. Dzieci emocjonalnych, u dzieci yy, głośnych, krzykliwych yy, i takich bardzo ruchliwych. I to jest problem. Problem jest na, o tyle duży, że tak naprawdę krtań dziecka jest w fazie wzrostu i my nie chcemy do momentu pokwitania, do momentu, kiedy dziecko osiągnie pewną dojrzałość, nie chcemy ingerować wcale w tej krtani, ponieważ krtań cały czas z tym dzieckiem rośnie. W związku z tym musimy sięgać po różne takie metody terapeutyczne, ale metody zachowawcze, które pozwolą nam na złagodzenie tych objawów, no, na wyeliminowanie tych złych właśnie nawyków, po to, żeby te guzki można było wyleczyć. W leczeniu guzków głosowych u dzieci stosujemy różne metody w zależności od przyczyny oczywiście. Guzki głosowe mogą być wynikiem nadwyrężenia krtani, właśnie tego krzyku, tej nadpobudliwości. No i to jest wtedy duży problem, ponieważ wiążą się z osobowością i pewnymi cechami charakterologicznymi dziecka. Wtedy wprowadzamy takie metody, które nie tylko mogą zniwelować, wyleczyć te guzki, ale staramy się znaleźć związek przyczynowo-skutkowy. Co zatem robimy? U takich dzieci po pierwsze wykonujemy badanie słuchu i patrzymy, czy słuch jest prawidłowy. Jeżeli słuch jest prawidłowy, to zwracamy uwagę na to, czy dziecko zatem przetwarza każdy sygnał, który do niego trafia, czyli patrzymy, czy w zakresie centralnych procesów przetwarzania słuchowego też jest wszystko dobrze, bo okazuje się, że czasami takie trudności również mogą być przyczyną zaburzonej kontroli wytwarzania głosu i mogą być przyczyną guzków u dzieci.
To leczenie jest bardzo szerokie, poza farmakologią, którą oczywiście stosuje się w takich stanach ostrych, bo one się wiążą z jakimś stanem zapalnym i wtedy ym, tak zwane ostre guzki mają szansę zniknąć. Wprowadzamy ponadto fizykoterapię, czyli oddziaływanie lekami przeciwobrzękowymi, przeciwzapalnymi poprzez impulsy prądu w okolice tkanek krtani i w ten sposób zmniejszamy czy też likwidujemy te zmiany guzkowate w obrębie fałdów głosowych. I bardzo ważna rzecz, bo to jest jak gdyby tylko wyleczenie tych, te, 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 tych zmian, natomiast to nie oznacza, że za chwilę te guzki nie wytworzą się ponownie, dlatego bardzo ważna jest rozmowa z psychologiem, z logopedą i zwrócenie uwagi właśnie na takie aspekty psychologiczne, w jaki sposób dziecko tworzy ten głos, w jaki sposób funkcjonuje w grupie z rówieśnikami, bo okazuje się, że czasami zmiana tych postaw i ingerencja w taką sylwetkę psychologiczną dziecka jest kluczem do rozwiązania problemów z głosem. Jeżeli chodzi o długość leczenia, ona jest oczywiście różna i uwarunkowana jest znowuż przyczynami. Jeżeli mamy do czynienia z guzkami y, takimi ostrymi, to oczywiście ten czas jest stosunkowo krótki. Natomiast gorzej jest, jeżeli y, dziecko funkcjonuje z tymi guzkami długo. Y, wtedy pojawiają się pewne utarte nawyki i my musimy mieć odpowiednio dużo czasu, żeby te nawyki zlikwidować i poddać pewnym technikom terapeutycznym dziecko. Zatem ten czas się wtedy rzeczywiście wydłuża. Czasami takie leczenie może trwać trzy miesiące, czasami trwa sześć miesięcy, a czasami jeszcze dłużej. Nieleczone natomiast guzki niestety prowadzą do takiego momentu, że musimy podjąć decyzję o operacji. Robimy to bardzo niechętnie, dlatego że musimy zawsze pamiętać, że krtań dziecka rośnie i taka każda operacja jest pewną ingerencją, zatem zaburzamy nieco ten proces rozwoju krtani dziecka na różnych etapach oczywiście.